Siema, siema, siema.
Jademy uprawiać.
Uprawka.
Tutaj ziemioki moje zasadzone już. Elegancko.
No. Dzieci. Uważaj na dzieci.
No.
Przyjechałem go odwiedzić. Znaczy no przyjechał. Przywiózł mnie. <laughs>
Bo spał już u nas, no.
No, to jak już tam, jak już jest u Marcina, to go a to jada z nim.
No. Tu nowe pole, nowe hektary.
O. Chłopie, to szlak.
No.
Ty, ale ja cię czasami nie rozumiem z tą twoją orką.
No jak to miałeś zaorać? No, przecież to była trowa.
Ale wjedziesz, chłopie, tam.
Co, te uwrotniki?
No i tego nie zrobisz uwrotnika.
No nie robię tam, bo jak mam? Nie będę się tam cisnął.
No co jak?
Mam pola, że nie robię uwrotnika. Dobra. Widzimy się na polu.
Nie, tego tak nie osuszy. Nie ma opcji. Ale woda grzynie, ty. Ja pierdolę. Podziwiaj się, jak tu grzynie woda. Co, siedzi? Ja pierdolę. Siedzisz. Ty, ale dziwię się, jak woda grzynie. Tu je jakieś źródło. Nie słyszy mnie. O. No. Ja pierdolę, siedzi. Nie, nie siedzi. A, wyszło. No teraz tu ta woda będzie w tych brozdach. Ja ci powiem, że bardziej większą w polu zrobił dziurę jak na tym boku.
No ma tu co robić. Jednak górzysty teren to ma tu co robić ten John.
Ale wygar.
Co? Aha. Ale to wyczyścisz.
Co?
To wyczaskosz, jak pojedziesz gibci.
Ja, jedź ty, a ja tu łopatą poprawia.
Aha.
Siemaneczko. Uprawiamy. Teraz uprawia Dominik, ja trochę sobie rozprostuję nogi. Już mnie kurde bolą nogi z tego jeżdżenia. <laughs> Kolana szczególnie. Już tam do sąsiada wjechał. Masakra. Idę obejrzeć. Idę obejrzeć, jak te wałki się zachowują. Bo co mi się wydaje, że ten tylny ma za słaby docisk. I coś trzeba by go... Jedź, jedź!
Co?
Jedź! Czekaj!
Co? Puścić?
Trochę niżej daj. Na tym pokrętle.
Aha. Okej.
Pod tą klapką jest.
Dobra. A to
W lewo. Nie tak, nie na tym.
A o co chodzi? Co się stało, że co?
Za ciasne są hoki i trochę za wysoko ten. Wbijało się do tego. Czekaj, obejrzę, czy nam ten olej nie cieknie faktycznie. To nie nasze.
To my nie przyjechali stamtąd.
Przyjechaliśmy stamtąd. No. Bo teraz jechaliśmy i straż pożarna zasypywała olej hydrauliczny. Znaczy no, hydrauliczny, zasypywała jakiś olej. No i kurde, czy to czasem nie nasz, ale nie no, nam nie ma z czego.
Czekaj. Na dół.
Kurwa!
Jedź pomału. Źle nie jest, no ale są takie bryły, o. Ale to ciężko jest nawet rozbić rękami. Trzeba by dwa razy jechać. No ale dwa razy to zaś paliwo, no na takiej glinie typowej, no to jada dwa razy, ale tak to nie, to jadę tylko raz. Siemaneczko, dzisiaj taką króciutko relacja tylko z siewu kukurydzy. Siejemy kukurydzę, głównie siejemy to z Syngenty. Pokazuję. SY Calo i SY Fregat. Tego mam na 5 hektarach prawie. Później 1,5 hektara miałem DKC jakoś. No i resztki z zeszłego roku, żeby to się nie przedawniło. Do podsiewacza idzie według próby kręconej około 115 kg polidapu. Kukurydza siejemy na głębokość około 5 cm. Przynajmniej tak jest ustawiony siewnik, bo na pierwszym polu jednak było ciut za płytko i ten nasz siewnik ma te koła takie jakby dwa koła z tyłu, które zagarniają nasiona kukurydzy i tamto pole było na przechyle i traktor uciekał, że jechał trochę tak. No i te nasiona wyrzucało, przez to teraz zwiększyliśmy trochę głębokość i siejemy tak jak w zeszłym roku, czyli na te 5 cm. Jeśli by było ładnie uprawione, no to można na 4 siać, ale tutaj była wykonywana wiosenna orka, a po wiosennej orce to tak nie wygląda jak powinno. Jeszcze te moje sprzęty nie pozwalały tego doprawić, idealnie bym siać broną aktywną, no ale to kupa czasu by na to poszło. No i mi się wydaje, że jednak ten wał by zbyt mocno to dogniótł. U nas są w siewniku redlice stopkowe. Jeśli by była redlica talerzowa, no to też inaczej jest, no ale u nas jest tako zwykło stopkowo, no i musi jednak ryć w tej ziemi.
I to też mogłoby się przyczynić na płytszy wysiew wtedy. No myślę nad jakimś takim kompaktorem 3-metrowym na tę kukurydzę, albo taki kultywator jak mam, dwa wałki z tyłu, tylko jeszcze żeby miał przedni wał. Tylko na OLX-ie mało jest takich rzeczy, żeby coś szło kupić. A jeszcze co mi chodziło po głowie? O, chodź mi się chce. Inny pług. Inny pług, żeby lepiej orał, żeby to było jednak wszystko bardziej zawinięte, bo nam się zdarzy tak, że on wyrzuca tako trowa, na przykład orołek też łąka, to dużo trowy jest na wierzchu. No i teraz jak jechałem kultywatorem, to to wszystko się powyciągało. No i nie dało się tego doprawić, bo widzicie, tu nawet leży taka bryła. Jednak ten pług nie orze tak dobrze jak tamten Frost, co miałem wcześniej. Te odkładnie są krótsze i tak nie zarzucają już tego materiału do bruzdy. Nie wiem, wymienić pług, albo maszyny wymienić, albo nie orać po prostu na wiosna. No to była wyjątkowa sytuacja, bo raz, że było mokro, a dwa, że nie miałem właśnie tego przedniego tuza i obciążnika. Teraz z tym obciążnikiem już zupełnie inaczej się orze, dużo lepiej. Także no nie będę już tak miał, że na wiosnę będę musiał orać. Czy będzie mokro, czy nie, no to jakoś dam rady zorać. Bo wiadomo, po zimie ta ziemia przemarznie, dużo lepiej się uprawia. Teraz szczególnie na tych glinach to takie bryły się porobiły, że ten mój kultywator nie miał tego rozwalić. Więcej tych brył chyba rozwaliłem kołami niż tym kultywatorem. Jeździłem po dwa razy, rozjechałem, a później w połowie tego przejazdu, żeby to na dwa razy wziąć, przerzucić ta ziemia jednak, no ale to i tak było mało. I jeszcze jedna rzecz mi chodziła po głowie, kupić takie wały posiewne z Crosskilla i zrobić sobie wał na przód, żeby doprawiał on jeszcze bardziej. No to by też nie było głupi, bo to już by było zamiast obciążnika i można by to stosować też przy siewie zwykłym. Jakby było jakieś bryłki, no to on też coś tak rozwali. Patrzyłem, takie wały Campbella na przykład około 13-14 tysięcy, 3-metrowy. Ten wał Crosskill to kosztuje 4,5 metra około 3800, coś takiego. Czyli by se zrobił z dwóch na 3 metry i zostałoby jeszcze 1,5 metra na coś. Na rezerwa na przykład. Nie wiem. No i jakiś materiał by trzeba było kupić, no także myślę w 5000 by się zamknęło. 5, no mam też ceowniki, także w 5 koła by się można zamknąć. <clears throat> No i Pytanie, jak na świeżej orce, czy on coś tam będzie w ogóle robił, czy to jednak, no nie wiem, no też ciężko mi stwierdzić, czy on coś ugniecie, czy ta kambela by musiała być. No ale na takie coś, no to myślę, że na takie bryły by pomógł, no ale na dorniki to i tak nic nie pomoże, nie? Czyli to i tak wychodzi, że pług wymienić, nie? O, nie wiem, dobra, to jest taki moi... To są takie moje przemyślenia. A co będzie, to zobaczymy. No ale ten wał naprzód myślę, że zrobię. Teraz już się powoli zrobi taki luźniejszy okres, bo w polu porobione. Już będę musiał poświęcić czasu Agacie, bo <laughs> wczoraj go tam jademy uprawiać, nie? Nie będzie nas 2 godziny. Jechał ze mną Dominik. Agata go, no dobra, nie? A 5 hektarów? To miałem ponad 5 hektarów do zrobienia. No i nie wiem, kto to był, ale ktoś mi piwnął coś. <laughs> No i dobra, 2 godziny byliśmy na tym pierwszym polu, 1,5 hektara. Dominik uprawił w tym czasie, a ja woda spuszczałem. Także no, Agatka troszkę się zniecierpliwiła. Poszliśmy na spacer na wieczór. <laughs> No to mi jeszcze zmarzła. No ale... Dobra, coś tam może jeszcze dogram na tym polu mokrym. Zobaczymy, jak tam się zasieje i zakończymy odcinek, bo to taki dzisiejszy dzień, niedziela. Nie, poniedziałek. Potem jadymy na grilla, bo majówka trzeba robić.